Szanowni zebrani, szanowni goście, w imieniu własnym i w imieniu całej społeczności szkolnej, nie tylko gimnazjum, ale i szkoły podstawowej, chcę bardzo serdecznie przywitać Was na kolejnym już dniu otwartym w Gimnazjum imienia Żołnierzy Wyklętych w Białej. A więc serdeczne słowa powitania kieruję do uczniów klas szóstych ze szkół, którzy przybyli tutaj do nas wraz z opiekunami, z nauczycielami, być może z rodzicami, ze szkół podstawowych w Zabielu, bo widzę, że są duża grupa, w Żabikowie, Brzostówcu, Paszkach Dużych. Serdecznie witam. Serdeczne słowa powitania też kieruję w kierunku nauczycieli oraz uczniów gimnazjum naszego, którzy zaangażowali się w przygotowanie naszej dzisiejszej uroczystości. Naprawdę to jest mrówcza praca, także bardzo serdecznie witam i dziękuję za przygotowanie dzisiejszego święta. Między innymi przedstawienie oferty naszego gimnazjum, do którego od 1 września po wakacjach będziecie uczęszczali przez 3 lata. Chcemy Wam zaoferować nie tylko zajęcia obowiązkowe, które Was nie ominą, ale również zajęcia dodatkowe, w których będziecie mogli aktywnie uczestniczyć. Szkoła dysponuje klasopracowniami, które na pewno umożliwią Wam pełną realizację podstawy programowej. Najwięcej pomocy dydaktycznych będziecie mogli spotkać w pracowni biologicznej, w pracowni fizyczno-chemicznej, w pracowni polonistycznej, na zajęciach wychowania fizycznego. Nasza szkoła wyposażona jest w tablice interaktywne. No i taka tablica interaktywna w gimnazjum znajduje się w pracowni języka niemieckiego, tutaj w polonistycznej pracowni w szkole podstawowej również jest. Za chwileczkę tam przejdziecie, obejrzycie prezentację o naszej szkole. Pracuje, moi drodzy, w gimnazjum 20 nauczycieli, którzy mają kwalifikacje w większości do nauczania dwóch, a są i tacy nauczyciele, że nawet do nauczania trzech przedmiotów. W dniu 1 marca 2014 roku nasze gimnazjum, jako pierwsza szkoła w Polsce, otrzymała imię Żołnierzy Wyklętych. Na wstępie powiedziałem, że będziecie mogli uczestniczyć w wielu różnych formach, nie tylko tych, tak jak powiedziałem, lekcji, z których was nikt nie zwolni, ale będziecie mogli uczestniczyć w wielu formach zajęć pozalekcyjnych i tutaj już muszę patrzeć do ściągawki, żeby czegoś nie pominąć. No, wymienić tutaj należy, moi drodzy, prężnie działające szkolne koło teatralne. Mamy nadzieję, że wśród młodzieży, bo tak chyba trzeba już do Was mówić, która przybędzie do klas pierwszych, znajdą się uczniowie tacy, którzy będą chcieli w tym kole teatralnym pracować. Mamy koło taneczne, też prowadzone przez panią Halinę Us.
Koło strzeleckie. Dzisiaj będziecie mogli obejrzeć broń. Będzie ktoś zechce sobie strzelić, to sobie strzeli. Na dole jest ustawiona prezentacja. No oczywiście szkolne koło sportowe, szkolne koło krajoznawczo-turystyczne, dzięki któremu można brać udział w różnych imprezach organizowanych przez naszą szkołę, czy organizowanych przez Radzyński Oddział PTTK. Od tamtego roku działa harcerstwo i mamy harcerki i później zastępowa powie Wam parę zdań na temat naszego harcerstwa, brawa będą później. No i oczywiście, słuchajcie, koła zainteresowań, ale jakie koła zainteresowań, to na razie nie będę wymieniał z tego względu, że to będzie zależało od Was, na jakie zajęcia będziecie chcieli, na jakich zajęciach będziecie chcieli szlifować swoje talenty, dlatego też te koła zainteresowań na pewno przez opiekunów, przez panie uczące będą założone, reaktywowane i od września będziemy działać. No i oczywiście imprezy organizowane przez samorząd uczniowski i szkolne koło wolontariatu Promyk bardzo prężnie w naszej szkole działa. Tak jak w każdej szkole, słuchajcie, tak i w naszej szkole uczniowie odnoszą liczne sukcesy na licznych właśnie konkursach tematycznych, konkursach przedmiotowych, zajęciach sportowych, zawodach sportowych, imprezach turystycznych, imprezach na orientację. Są to wysokie miejsca nie tylko na terenie gminy, powiatu, a także i województwa, a nawet w konkursach ogólnopolskich. Bardzo atrakcyjną formą spędzania wolnego czasu są wycieczki. Na pewno w waszych szkołach są również organizowane. W naszej szkole jest organizowanych tych wycieczek bardzo dużo. Bardzo największą popularnością cieszą się wycieczki piesze, rowerowe, czy dłuższe wycieczki autokarowe w odległe zakątki naszego kraju. Słuchajcie, u nas też bardzo dużą popularnością cieszą się różnego rodzaju imprezy organizowane, nie tylko przez naszą szkołę, ale również organizowane przez inne szkoły i my w tych imprezach uczestniczymy i zajmujemy czołowe lokaty. Zresztą wy również, bo mamy okazję spotykać się na tych imprezach. I tak już prawie kończąc, jeszcze za chwileczkę przedstawię program dzisiejszego spotkania. Chcę powiedzieć uczniom, którzy się tutaj złożyli podania, że w dniu 1 lipca po przeprowadzeniu rekrutacji, my już taką wstępną zrobiliśmy, mamy 39 podań z terenu gminy. Chyba tylko 2 czy 3 podania nie dotarły z tego co wiem, bo uczniowie wybrali inne gimnazja. W dniu 1 lipca około godziny 12 będzie wywieszona lista uczniów przyjętych. Będą utworzone dwie klasy.
Klasa A i klasa B będzie po 20 uczniów. Jeżeli zechcecie zobaczyć, w której klasie jesteście, szkoła będzie otwarta, lista będzie wewnątrz. To znaczy będzie na drzwiach, tylko nie będzie w ten sposób, tylko trzeba będzie wejść do środka, bo tak mówi przepis. W moim wystąpieniu za chwileczkę przejdziecie do pracowni obok polonistycznej i tam obejrzycie prezentację multimedialną o szkole. Ja to, co teraz powiedziałem, to w skrócie, to zobaczycie tam na wizji. Później z powrotem wrócicie tutaj i będzie taki krótki występ Mam Talent naszych artystów. Myślę, że wśród Was też są talenty i w przyszłym roku Wy zastąpicie tych, którzy w tym roku kończą. Następnie przejdziecie do sali, do budynku gimnazjum i tutaj pani Koncelewicz widzę jest, będziecie uczestniczyli w pokazach fizyczno-chemicznych. Po czym zejdziecie na obiad do stołówki, na poczęstunek i później po tym poczęstunku jeszcze na hali sportowej właśnie zajęcia związane z kołem strzeleckim i zakończenie naszego dnia otwartego. Bardzo serdecznie chcę podziękować wychowawcom klas pierwszych, pani Jurek, no dziś nieobecna, pani Elżbiecie Jurkowskiej, pani Kalinie Us, pani Jolancie Paszkowskiej, pani Grochowskiej, pani nauczycielom i uczniom, którzy zaangażowali się w przygotowanie dzisiejszego naszego święta.
Musimy chwilę zamknąć drzwi, bo jest głośno, tak?
Więc tak, witamy wszystkich na dniu otwartym w Zespole Szkół Gimnazjum imienia Żołnierzy Wyklętych w Białej. Mamy zdjęcie naszej szkoły. Tutaj mural.
Wejścia do naszej szkoły, do podstawówki, do gimnazjum.
Tutaj jest zdjęcie na boisko sztuczne i hala.
Zdjęcia placu zabaw i wejścia do szkoły.
A to jest to właśnie występy koła teatralnego i koła tanecznego. I to było chyba na Dzień Mamy w tamtym roku. I przyjęcie dla mamy. Albo na Dzień Dziadka i Babci, już nie pamiętam. Chyba na Dzień Dziadka i Babci.
Chyba nie, bo widzę z koleżankę, która jeszcze nie jest babcią ani dziadkiem.
Tak? No to na Dzień Mamy. A to słuchajcie, u nas w naszej szkole przez 2 lata była organizowana gminna Wigilia. I właśnie tutaj występ naszych uczniów na tej gminnej Wigilii. Zaraz zobaczycie księdza biskupa, innych gości. O tutaj.
Please the Lord, but you don't really care for
Po dodaniu octu do gorącej wody zmienia barwę na bardzo niebieski. Granatowy.
She tied you to her kitchen chair. She broke your throne and she cut your hair. And from your lips she dragged the hallelujah. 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 Well, maybe there's a good go, but all I ever learned from love was how to shoot somebody who threw ya. And it's not a cry you hear at night, it's not someone and to see the light, it's a call and it's a broken hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah.